Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj taka oto pompa do wody czystej. <clears throat> Kabel już ktoś zajumał. Dosyć ciężka. Zaraz sobie ją zważymy. dziesięć kilo siedemset. Po złotówce dziesięć złotych siedemdziesiąt cztery grosze. Mamy w niej nierdzewkę, aluminiów odlew, trochę stali, trochę plastiku. Tu jest kawałek mosiądzu, zobaczymy, czy wyjdzie. Tutaj widzę, że jest też kawałek mosiądzu. A więc rozkręcamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam wrażenie, że pompa była już rozkręcana, bo bardzo łatwo to poszło. I na bank jest zatarta. Tu jest masa piasku. A jest to pompa do wody czystej. A więc prawdopodobnie ktoś pompował z jakiejś studni i do pompy dostawał się piasek. Tu też to widać. A ona się do tego nie nadaje, a więc Coś tam lata. Zaraz zobaczymy, czy nam to się uda wykręcić. O, to już nam, nierdzewka już nam zeszła. Też zobaczcie. Dlatego przestała działać. No, pompa była na bank rozkręcana. Ktoś próbował raczej ją naprawiać. Albo przynajmniej zerkał, co się tam dzieje. Bo zobaczcie, że przynajmniej z tej strony, no jak na razie, śruby wychodzą same. Tu mamy pierścień Zingera. Próbujemy sobie go ściągnąć. Sklinował nam się, ale już jest prawie że wyciągnięty. Dobra. Teraz co, zejdzie nam czy nie zejdzie? Nie zejdzie. O, i zeszło. No dobra, zostały nam te cztery śruby. Tutaj trzy albo cztery, cztery. I w sumie prawie że rozmontowane. Ja wykręcam sobie te cztery śrubki. Postaramy się zrobić to w miarę szybko, żeby was tutaj nie zanudzić.
Na razie powiem, przyznam się, że zaskoczony jestem, dużo plastiku jest strasznie. Jak na razie w tej pompie. Myślałem, że tego plastiku będzie mniej. Dobra, to sobie... Gdzie ja mam? Obcinaczki już mi na oczy padło. Dobra. Tu mamy uszczelkę. No i dobra. I teraz mamy cztery te śrubki. Ja sobie je odkręcę i widzimy się za chwilę. Tu są jeszcze cztery śrubki. A reszta to już mi się wydaje, że trzeba będzie wybić. Tak przynajmniej mi się wydaje. Nie rozkręcałem jeszcze takiej pompy. Dwa mosiężne nyple, ale raczej dzisiaj ich tutaj nie wytnę, bo już jest późno. Dosyć. Nie będę burczał, chyba że zobaczymy. Szybko pójdzie ręcznie. Za bardzo stukać też dzisiaj już nie chcę, bo to dajmy ludziom pożyć. Ale jeszcze tutaj spróbujemy. No i te plastiki hromadę trzymają.
Wirnik z łożyskami, ale tego zostawiać nie będę, sobie został. Jeszcze spróbujemy wybić sobie ten odlewnik tutaj. Powinno być ok. No i został plastik. O, odlewnik jest tutaj. Dobra, dobra, posprzątam się. Musiałem odzyskać to aluminium, ponieważ silnik okazał się porażką. Zwoje aluminiowe, aluminium, a więc tego nawet nie wyciągam, to idzie na złom. Za dużego urobku teraz na tym silniku, na tej pompie w sumie nie będzie. Miejmy nadzieję, że wyjdziemy na to samo co było. Dlatego muszę, muszę odzyskać jeszcze te dwa mosiężne kruciaki, a więc wtedy, wtedy coś może się uda na tym jeszcze zarobić. No i zobaczymy, czy to wyjdzie w ogóle. Jest tutaj jeden, tu jest drugi. A więc piłka ręczna i jedziemy, zobaczymy.
Jeden, dwa. Dobra. Witam Was ponownie. Ja już jestem po rozbiórce. No i powiem Wam, że mała porażka. dziewięćdziesiąt groszy stal, wirnik cały. Tu jest też zwój aluminiowy. Nie będę tego rozłupywał. sześć, sześć sześćset równo stal. pięć dziewięćdziesiąt cztery. Stal ściągamy. Aluminium w odlew. Dlatego tą obudowę też zniszczyłem, bo, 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 bo każdy gram jest teraz potrzebny. sześć dwadzieścia na Metaleo. cztery trzydzieści dziewięć. dziesięć trzydzieści, a więc już jesteśmy blisko wyniku. Mosiądz żółty dwadzieścia dwa dwadzieścia na Metaleo. szesnaście groszy. dziesięć czterdzieści dziewięć i stal nierdzewna pięć pięćdziesiąt, dwa czterdzieści pięć. No wyszliśmy. Wyszłem na plus dwanaście dziewięćdziesiąt cztery, ale myślałem, że wynik będzie lepszy. Więc tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. A jeszcze jedno. Od jutra zaczynam delikatną przebudowę warsztatu. Nie wiem, może Wam coś nagram. Gdybym Wam nie nagrał, to przy następnym odcinku Wam pokażę, co robiłem. Na pewno nad moją głową powstanie nowa półka na narzędzia, yy, nowe oświetlenie z tyłu.
No i zobaczymy, co tam jeszcze wyjdzie. Plany są duże. Co z tego będzie, zobaczymy. Więc ja Was pozdrawiam, życzę Wam miłego wieczoru i do następnego. Na razie.